Cześć, z tej strony Karol Mało, dzisiaj nowość. Dwie paczki. Otwieramy pierwsza. Dobra, pierwsza. Lasseszone. Druga Marco Verratti, ej, ile on ma? 82. Widzę, że Gold. Raizan Marin. Sergio Aguero, kurde, mam go, ale włożę go do paczki. Artur. I to była jedna paczka. Jeszcze jedna. Ludzie, ta paczka może być fajna, bo ja tu patrzyłem już. Jadon Sancho powtórka. Do paczki dla kolegów Kamila i Bartka. Joel Veltman nie mam. Wiktora Luisa mam. Ivan Perisic. Ej, fajny. 82, 76, 63. Uwaga. Angel Di Maria. 85, 64, 76. Jest. A teraz karta wieczoru. A zrobię jej chyba screena. Aguero. Tu, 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 tu. Sergio Aguero. Sergio Aguero. 8, 95, 80, 62. Taki Aguero to skarb. Ale jest jeszcze Alisson. Uwaga. Bah.